Drodzy Państwo, kolejka stoi jak w PRL-u. Za czym tak stoimy? Kochani, za czym stoimy?
Za papierem toaletowym.
No, a kto już jadł kiełbasę, bo chcemy wiedzieć opinię, czy kiełbasa była dobra. Co jemy? No proszę księdza.
No, typowo polskie danie, kiełbaski, wędzone i podsmażone na grillu. Potem z tego, co widzę, bo dopiero przyszedłem tutaj, będzie jeszcze grochówka.
Gdzie będzie? Gdzie będzie mówić, proszę?
Grochówka, a tam oczywiście pod tamte drzeweczko jest podgrzewana, przygotowywana.
Okej.
No i ponadto dużo też różnych ciast, które panie przygotowały. Z tego, co wiem, to z Ostia pod tym względem mamy przedstawić swój taki...
No nie trzeba Ostii reklamować. Nie trzeba Ostii reklamować.
Trzeba ofertę ma swoją przedstawić.
Tak.
Zachęcam do zjedzenia oczywiście tych kiełbasek świetnie przyrządzonych przez team Kościół Świętego Stanisława Kolegium Polskie.
No po takiej reklamie to grzech by było nie zjeść.
Naprawdę.
Życzymy smacznego wszystkim. Ciasta. Jakie ciasta mamy, kochane panie? Szybciutko. Jakie ciasta?
To jest jogurtowe, to jest rolada czekoladowa, to jest nie, z brzoskwinią, to jest krem z Śnieżka.
Jaka? A myślałem, że śmieszka. A siostrzyczkę znalazłem.
Śnieżka.
Szarlotka.
Szarlotka. To jest sernik nasz polski z kokosem.
To jest też sernik.
A to jest też jakiś coś sernikowego.
Ale widzę, że macie popyt na te ciasta. A czy ja tak wykorzystam moment, czy zostawicie nam troszeczkę na koniec?
Jeżeli...
Andrzej, to kręć, to proszę kręcić, bo to jest ważne. Ja później to...
Myślę, że tak, nie ma sprawy.
Nie, to nie myślę, tak czy nie?
No dobra, no tak po znajomości.
Jest, mamy ciasta.
Miła pani, cóż to mamy na tym stoisku? Proszę mówić szybciutko. To schowamy tam.
Najważniejsze mamy, nie, tak, najważniejsze mamy tutaj polską firmę reprezentującą na terenie włoskim, Colway International. Jesteśmy tutaj w celu charytatywnym dla sanktuarium i dla tego eventu, tak? I mamy ciasta, napoje, mamy pieczone przez nas, przez nasze koleżanki, mamy herbatkę karkady antyoksydacyjną do koloru, do wyboru.
Do koloru, zgadza się. Kasieńko, a ty rządzisz ciastami, tak, Kasia?
Nie, ja niczym nie rządzę.
Nie, nie, rządzi, rządzi, mówię, jestem pewien, bo pierwsze co było, to dała rurkę z kremem.
Tak, bo ja rządzę tymi rurkami.
No, rządzi rurkami.
Spróbujcie, czy wam smakuje, kochani, taka rureczka. Powiedzcie coś dobrego albo coś złego.
Dobrze, masz nasze słowo na wagę złota. Idziemy teraz do naszej kochanej pani Bożenki Wróblewskiej, która handluje napojami.
Stowarzyszenie Insieme kłania się, Bożena Wróblewska. W tym roku udzielam się i kłaniam się.
Ale powiedziała, że się kłania. No proszę się ukłonić. Brawo.
Kłaniam się. I w tym roku reprezentuję sklep polski Karolek z Rzymu. Zapraszam na napoje polskie i orężadę.
Tymbark.
Tymbark.
To teraz delikatnie przechodzimy do pani Alinki Zdockiej, która handluje pierogami. Leniwe pierogi i ruskie.
Tak,
To jest jedna porcja. Andrzej, pokaż tą porcję.
to jest jedna porcja pierożków leniwych. Zapraszamy za 5 euro, plus do tego woda i lizak.
Za 5 euro. A i uścisk dłoni pani Zdockiej.
I z uścisk dłoni mój. Bo
Dzień dobry.
nie rób nam tego.
Robię to wam, właśnie to wam robię i z premedytacją. Kochani Państwo, widzę, że jesteście po konsumpcji polskiej kiełbasy piknikowej. No już, nie no. No nie wiem, no czy zaczynamy. Jak wam smakuje kiełbaska?
Dopiero spróbujemy.
Jeszcze nie jadłam.
Pani proszę, bo pani już zjadła.
Dobra, bardzo dobra.
Bardzo dobra.
Karolek.
Jak się podoba atmosfera piknikowa?
Bardzo ładnie.
Kiedy ją powtórzymy?
Bardzo ładna, bardzo fajna.
Nie wiem, a to już nie od...
Musimy szybko to powtórzyć.
Nie, bo my za szybko to niezdrowo mówią.
Zdążymy strawić.
No na pewno za rok coś będzie. A słuchajcie, a ciasta? Gdzie macie ciasta? Jeszcze nie ma ciast. To przyjdziemy jeszcze raz, zobaczymy ciasta, dobrze? Też są po 5 euro, mówią.
Dzień dobry, proszę zobaczyć.
Cóż mamy? Proszę opowiedzieć, co mamy.
Mamy tutaj pierogi, swojskie pierogi z cebulką, można zobaczyć, przepyszne, zrobione przez panią Alinę i Anetę i po prostu mua, palce lizać.
Jak? Proszę spróbować na wizji. Proszę jeść, proszę jeść.
Dobrze, uwaga, próbuję.
Całego do buzi. <laughs> Próbuję jeść. No i teraz trzymać, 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 o, trzymałem.
Bardzo dobre, bardzo dobre. Zapraszamy na pierogi.
Słyszeli Państwo, pierogarnia jest, są pierogi. Zapraszamy.
Teraz już wiem, dlaczego tamten nie żyje. <laughs> Jest, mamy ciąg dalszy. Panie Waldemarze, no ładnie pan wygląda. No. Wy jak zwykle jesteście na takich imprezach polonijnych, was tu nie może zabraknąć, prawda?
Tak jest.
No i cóż, dziękuję za komplement. Słuchajcie, cóż mamy dzisiaj? Oprócz tego trupa, co tam leży, już widzieliśmy, trupa widzieliśmy.
Tak.
Teraz tutaj mamy tak, uzbrojenie z tyłu.
Tak jest.
I teraz tutaj są, widzę, ulotki. Czyli tematycznie są różne tematy, tak?
Tak jest. Wszystkie patriotyczne. Związane z wojskiem, związane z naszym batalionem dowodzenia Ułanów Podolskich, z 12. Dywizją Zmechanizowaną, no i z naszymi bohaterami narodowymi tutaj, jak widać. Tu jest wszystko.
Ale to wszystko można znaleźć na waszej stronie, prawda? Te wszystkie informacje na przykład o waszej działalności, czym się zajmujecie, tak można, tak?
Tak, tak. Tak, strona się nazywa
Stowarzyszenie Żołnierzy 12 Pułku Ułanów Podolskich we Włoszech.
we Włoszech, dosłownie.
Dosłownie we Włoszech.
Dosłownie we Włoszech, tak, jesteśmy zarejestrowani też tutaj jako stowarzyszenie, jak pod taką nazwą. Associazione Soldati Dodicesimo Reggimento Lancieri di Podolia in Italia. E così siamo registrati tutaj na terytorium.
Kolega przeszedł na język włoski.
Tak jest, no to jest po prostu.
Tak się zastanawiam. Nie wiem, co mam zrobić, czy udawać, że go rozumiem.
Raczej tak.
<laughs> Dziękujemy wam, fajnie, super, że jesteście cały czas z nami.
Dziękujemy wam.
Tutaj też karabiny, to za chwilę otwieramy mini strzelnicę.
O. A będzie to tak, o, to z tego co wiem, to zawsze się, prawda,
Tak, tak. Cieszy dużą popularnością.
Prawda, prawda, musimy się też przebrać.
to co, mam dzwonić po żonę?
Dzwoń po żonę, spokojnie.
Tak, tak. Spokojnie.
Żona.
Dobrze.
<laughs>
Nie, zadzwonię, dobrze. Wiesz, co wam będę mówił, nie? To dziękuję, chłopaki.
Dziękujemy.
Gratulacje.
Dziękujemy.
Proszę. Chodzimy, szukamy, no i udało nam się wyłowić z tego tłumu pana Bartosza, naszego konsula, który jest, no taka nasza rodzina polonijna.
Dziękuję.
Panie Bartoszu, tradycyjnie, jak się bawimy?
Oj, rewelacyjnie się bawimy. Drodzy Państwo, no to jest druga edycja Dnia Polonii Rzymskiej. I już chyba nie możemy się doczekać tego, co zrobimy za trzecim razem, bo tak naprawdę rośnie nam frekwencja. Jest nas więcej niż było rok temu, ale najważniejszy cel to dzisiaj być razem i po prostu cieszyć się sobą, bo to jest taka wyjątkowa chwila, naprawdę, kiedy możemy być takim monolitem i możemy dzisiaj być naprawdę jednym.
W tym rumorze, w tym wszystkim udało nam się złapać głównego organizatora. Witam serdecznie. Widzę, że po tłumach udało się.
Tak, bardzo się cieszymy, że jest tak duża frekwencja i tak wiele osób dopisało. A spodziewamy się, że jeszcze kilka albo kilkanaście, a może kilkadziesiąt osób jeszcze do nas dołączy w trakcie naszego wydarzenia. No i oczywiście finał dzisiejszego spotkania to jest koncert Małej Armii Janosika o godzinie 19. No, mam nadzieję, że audytorium, które znajduje się pod sanktuarium, nas wszystkich pomieści.
Pomieści, a wziąć pod uwagę, że to jest początek pikniku. Dopiero się zaczął, bo była teraz msza, teraz dopiero ludzie schodzą się. Myślę, że będzie fajnie. Gratulujemy udanej imprezy. I jeszcze raz pogratulujemy po imprezie na pewno. I życzymy wszystkim miłej zabawy.
Tak jest. Mam nadzieję, że wszyscy się tu będą dobrze bawić, że doświadczą takiej wspólnoty i każdy znajdzie coś dla siebie dobrego. Jeszcze raz chciałem podziękować za tak pozytywną odpowiedź na nasze zaproszenie. Także dziękuję Państwu tutaj za Waszą obecność, że za Waszym pośrednictwem informacja o naszym wydarzeniu, wspólnym wydarzeniu, bo videoPYJA również włączona była w organizację tego Dnia Polonii, tak samo jak w zeszłym roku, że ta informacja będzie docierała daleko w świat. I zapraszamy, myślę, że już mogę powiedzieć, na przyszły rok, ale kiedy to będzie, to się dowiecie Państwo w późniejszym troszkę czasie.